Popularniejszy od międzynarodówki, charakterystyczny hałas z epoki. Radiostacja na posterunku oprawiała nim niesłuszne poglądy i słowa wrogie, bo napływające do Polski bez zgody Moskwy. W najgorszym czasie, z największym trudem, ale zawsze najskuteczniej, wolne słowo pokonuje przestrzeń drogą radiową.
Tu Radio Solidarność.
Komar, bo tak nazywa się ten nadajnik. Komar świadkiem, że technika bardziej służy wtedy nadającym niż ścigającym. Wspomina Zbigniew Romaszewski, współtwórca Radia Solidarność. Zarejestrowano w 3 lata po nadaniu pierwszej audycji.
Jeszcze ciągle pamiętam tamten dzień, 12 kwietnia 1982 roku, drugi dzień świąt Wielkiej Nocy, kiedy po nadaniu pierwszej audycji całe miasto, aż po najdalsze krańce zaczęło mrugać światłami na znak, że nas słyszą. Koledzy emitujący audycję mieli ściśnięte gardła i łzy w oczach. Potem nastąpiły trudne czasy borykania się z zagłuszaniem, pelangacją, wreszcie wpadki, wyroki.
Pluskwa, urządzenie podsłuchowe i jedyny tu eksponat państwowej produkcji. Wykrywacz pluskiew. W Muzeum Techniki w Warszawie, w Pałacu Kultury i Nauki, wystawa narzędzi pracy niezależnego Radia Solidarność, niegdyś zarekwirowanych przez MSW. Odbiornik dla więźniów najlepiej przechowuje się w mydle. Elektroniczny wytrych wprowadzający napisy na ekrany telewizorów.
Radio Solidarność, warszawska stacja lokalna. Nadajemy w zakresie fal ultrakrótkich na częstotliwości 73,2 MHz. Witamy Państwa.
Do muzeum i do historii przeszedł czas walki o przestrzeń radiową, czas uzurpacji i upiornego zagłuszania. Wiadomości krajowe powstają w warszawskim biurze korespondenta Głosu Ameryki. Swojego korespondenta w Warszawie, biuro i studio ma również rozgłośnia Polska Radia Wolna Europa.
Z Warszawy relację przygotowała Barbara Chrybacz.
Odpoczywają wreszcie uszy radiosłuchaczy w Polsce, przez co łatwiej uwierzyć oczom pełnym obrazów, które jeszcze rok temu nawet się nie śniły.
Zaraz wracam, jestem na koronacji. W lakiernictwie nawet śladu recesji. Przeciwnie, roboty przybywa. Każdy chce świeżego orła, a w mieście wojewódzkim, gdzie więcej jest władzy, większy jest popyt. Marszałek w Suwałkach znalazł się z opóźnieniem. Wyprzedził go generał, który zamienił majora Czerwonej Armii. Wedla to teraz chłodna. Ulice zmieniają nazwy, ale zostają stare numery. Gubią się listonosze, nie nadążają historycy z objaśnieniami, że tu na przykład raczej powinna być smutna. Bimbają sobie złodzieje, bo w sumie przemalowano tylko 4 litery. Nieubłagane prawa rynku coraz bardziej dają o sobie znać. Zakłady przemysłu wełnianego imienia Andrzeja Struga w Łodzi zostały postawione w stan upadłości. Każde bankructwo ma swój ludzki wymiar.
To jest nowe przedsiębiorstwo. Niespełna rok żeśmy się tutaj wprowadzili, rozpoczynamy produkcję i nagle co? Runęło wszystko. I okazuje się, że być może za miesiąc, czy nawet za 2 tygodnie pozostaniemy bez pracy.
Faktycznie ta inwestycja moim zdaniem nas tutaj rozkładała przez wiele lat, bo w tym czasie, kiedy inni kupowali nowoczesny park maszynowy, zresztą my też mamy sporo krosien, trudno je nazwać nowoczesnymi, krosna radzieckie nie są to wiodące, nie jest to wiodąca technika. Ale myśmy tutaj przecież byli zakładem znaczącym w drukach galanterii i to nas wyróżniało spośród innych zakładów. W drukach byliśmy jedyni.
Wszyscy musieliśmy spojrzeć prawdzie w oczy. To znaczy się, że za każdą złotówkę należy wyprodukować określony wyrób. Dotychczas nie zawsze potrafiliśmy to liczyć.
Bo my idziemy w ciemno, każdy mówi, żeby zlikwidować. No bo jaka jest sytuacja? Żadnej nie ma, coraz więcej zarobki spadają. Kto ma pensje stałe, to ma stałe, a na akordzie po 300-400 tysięcy jest mniej. To jak można używić komorne światło i dzieci, jak są?
Czy my mamy się cieszyć, że ja nie wiem, czy jutro, czy pojutrze nie dostanę w pracy wymówienia i na stare lata pójdę szukać pracy, a gdzie ją dostanę?
My to rozumiemy, że rząd nie kupi tych naszych wyrobów, ale rząd może stworzyć jakieś preferencje, żeby można było to sprzedać w jakiś sposób.
Szale robimy, chustki, kaszmiry, wszystko, ale są drogie, dlatego że przędza jest droga. My jesteśmy jednym zakładem w naszym kraju, który te rzeczy produkuje. No ale my ładnie robimy przecież nasze wyroby. Każdy przychodzi i mówi, że ładne są.
Nie wiem, czy to może jakiś nowy rynek uruchomić, czy coś. No, to jest, wiemy, że odcięliśmy się od rynku wschodniego, prawda? Tam wszystko przeważnie szło i to nas bardzo jakoś dotknęło w tej chwili. A jeżeli idzie o jakość, no to właśnie też na tym parku maszynowym takiej jakości nie można zrobić, żeby to właśnie Zachód to kupił, prawda?
Bo zakład był cały czas w rozbudowie i tu wszystkie nasze pieniądze, jakie tylko, to szły w ten zakład.
Wybudowaliśmy przedsiębiorstwo. Tyle lat, prawda? Inwestowanie było. I tymczasem wszystko co? Teraz zamknąć ten zakład, czy co? Minę podłożyć? Dlaczego ktoś stwierdził, że tu się już nic nie można zrobić? Czy już jesteśmy aż tak nieudolni wszyscy?
Tutaj w zakładzie, no to jasne, że tak jak w całym przemyśle lekkim sytuacja była trudna. W zeszłym roku, kilka lat temu, cały stan wojenny właściwie wyssał ten przemysł do dna. I wszystko szło tylko tak siłą rozpędu jeszcze. Plan Balcerowicza chyba też nie jest w ostatecznej w tej chwili postaci i też chyba będzie musiał pewne jakieś nowelizacje przejść, bo trudno sobie wyobrazić, żeby już ktoś znalazł jakieś antidotum na wszystko, jakąś receptę w ogóle generalną na wszystko i żeby to się sprawdziło w 100%.
Galanteria jako taka była potrzebna i będzie potrzebna i będzie szła. To, co myśmy tu robili. Tylko możliwe, że nie w tak dużym przedsiębiorstwie rzędu monopolu, tylko w małych, niewielkich zakładach.
Pojęcie ekonomicznej konieczności nie jest w stanie rozproszyć ludzkiej goryczy. A przecież to dopiero początek. Demokracja to także i ten obowiązek przyjmowania i udzielania azylu uchodźcom. Przebywa ich w Polsce ponad 800 z 27 krajów, w większości z Etiopii, Libanu i Somalii.
I came from Somalia and I have been here at least 3 months and I want to go.
I'm coming from Ethiopia. In Ethiopia at this time is very war.
Nous avons quitté notre pays parce qu'il y a beaucoup de problèmes pour nous avec les politiques et avec la guerre.
I always thank the Polish government for what he did for me, and still the Red Cross of Polish is serving me. I really admire it.
I'm coming from Ethiopia. The case of why I'm coming here because of the problem of our country. It's a politics problem. That's why I'm coming here.
Okay, I am from Iraq. And I am escaped from my country because my life is in danger.
Jestem z Libanu, musiałem wyjechać tam, ponieważ jest wojna. I ta wojna trwa od 15 lat. I wiem, że Polacy też wiedzą, jak wygląda wojna. Tutaj była wojna tylko przez 5 lat i ludzie nie mogli wytrzymać. I było wiadomo, kto jest wrogiem. U nas jest wojna, nie wiadomo, kto jest wrogiem.
Może czasami być własny brat, może być wrogiem. Dzisiaj wyjechałem z domu, wróciłem, nie ma domu. Żegnałem kolega, wróciłem, nie ma kolegi, bez przyszłości, nie wie człowiek, wychodzi, nie wie, czy wróci, czy nie. I już ludzie między sobą zaczynają powiedzieć, jeśli żyjemy, to dzięki Bogu. Dziękujemy rządu polskiemu za tą pomoc, którą nam oferuje, ale bardzo prosimy, żeby pomagał nam więcej w znalezieniu jakiś kraj, żebyśmy tam zamieszkali, bo wiemy, że jesteśmy ciężarem na społeczeństwo polskie, bo wiemy, jaki naród jest biedny i jaki rząd też jest biedny. I żyjemy bez przyszłości, nie wiemy, co z nami będzie. Może to fakt, że teraz jemy i pijemy i śpimy w spokoju, ale nasz umysł albo już martwimy się, co będzie z nami dalej, nikt nie wie, co będzie. Tak żyć jest bardzo trudno.